E, masz flet w domu?
No.
Jest, jak, jakbyś chciała się nauczyć grać na flecie, takich fajnych piosenek jak ja, nie?
Oj nie, myślę, że ja i flet to niezbyt dobre połączenie.
A mi się wydaje, że to jest właśnie idealne połączenie, tylko ty, ty jeszcze o tym nie wiesz, okej? To jest idealne, tylko po prostu ty musisz wyciągnąć z serca miłość do fletu, okej? To jest miłość do fletu, która jest zakolebiona, ona jest zakolebiona. Wiesz co, to jest tak jak z pływaniem, wiesz? Małe dzieci jak się rodzą, noworodki, one potrafią pływać.
No.
I to, to oni mają zakolebione to w sercu, żeby tam pływać. I człowiek, kiedy dorasta, to y, uczy się pływać, umie pływać, nie? I
No, ja nadal nie umiem pływać, ale to mniejsza.
dobra, ale przyjdzie czas, ale masz to w sercu, masz to w sercu, kiedyś się nauczysz. Z fletem prostym jest tak samo.
No.
Masz taką kolebkę, taki mały flecik w sercu, taki malutki flecik masz. Jak się urodziłaś, to płakałaś. To były właśnie dźwięki z serca, jak delfiny mają, nie?
<clears throat> No.
To, to, to właśnie fletu, właśnie to takie dźwięki były. Płacz i to było wyzwalanie się emocji, że chcesz grać. To tak wygląda. I,
No dobra, uznajmy, że namówiłeś.
i musisz, musisz dorosnąć.
Możesz podać Instagrama.
Jak będziesz w takim wieku odpowiednim, to odkryjesz, że ten, ta miłość do fletu nadal jest i że musisz ją rozwijać po prostu.
Mam nadzieję. No dobra, podaj Instagrama, to cię zaobserwuję.
Dobra. Kanał ogólnie Wiechu się nazywa. Instagram Wiechu podłoga U.
Dobra, dodam.
To liczę, że sobie kiedyś na fletach pogramy, jakkolwiek to nie brzmi. To...
Tak, mam nadzieję, że tak.
<laughs> To miłego wieczorku, papa.
Wzajemnie.
Ej, ale, ale, ale kurde, ale, ale powiedziałem, nie? Ale żebym wymyślił głupotę. Ale powiedziałem głupotę. <laughs>